Dziś już nie jestem królową Jane.
Dzień dobry, rozmawiam z Sebastianem Złotowiczem, muzykiem z wrocławskiego zespołu Satellite Addiction.
Dzień dobry, witam radiosłuchaczy.
Niedawno ukazała się wasza debiutancka płyta pod tytułem Link. Powiedz, jaki rodzaj muzyki uprawiacie i jakie utwory znajdują się na tej płycie?
Ciężko określić tę muzykę nawet mnie samemu, ale najogólniej rzecz biorąc jest to muzyka z pogranicza nowych brzmień, czyli wszelkie odmiany typu chill out, elektro, I D M, podane z wokalem na żywo, tekstami i gitarą.
W opisie waszego zespołu figurujesz jako człowiek od elektroniki.
Ja zajmuję się tą stroną bardziej techniczną, czyli przygotowuję mm, samodzielnie w domu. Najczęściej tak to się odbywa, że pod wpływem ataku weny nagłego robię utwory, do których potem Emilia korespondencyjnie zawsze napisze jakiś tekst, a następnie Marcin, gitarzysta, który, który na co dzień mieszka w Warszawie, opracowuje do tego harmonię na gitarę i jakoś to do tej pory się bardzo ładnie zazębia, więc, więc ten model współpracy się jak najbardziej sprawdza.
Gracie już od pięciu lat, wcześniej pod nazwą Femme Fatale byliście znani wrocławskiej i nie tylko wrocławskiej publiczności. Jaki jest skład zespołu, czy on się zmienił od przez te pięć lat? Skąd potrzeba zmiany nazwy?
Zespół powstał we Wrocławiu i tutaj w jednej z salek prób, tutaj nieopodal Starego Klasztoru i Hali Targowej, poznałem Emilię, która po prostu podeszła i mówi, że bardzo ciekawe brzmienia i czy nie chcielibyśmy, czy nie, nie chcielibyśmy czegoś razem zrobić muzycznie. Ja się zgodziłem, bo, bo jestem otwarty na takie propozycje. Po czym na pierwszej próbie do każdego kawałka, który jej puszczałem, ona wyciągnęła taki gruby zeszyt z tekstami i momentalnie wynalazła teksty, które, które moim zdaniem pasowały bardzo dobrze do tej muzyki i stwierdziłem, że, że, to może, że to może być dobry kierunek i, i tak to się zaczęło. Kilka pierwszych koncertów też nas rozochociło na tyle, że kontynuowaliśmy to mimo, mimo tego, że każdy tam ma jakieś swoje, swoje sprawy, swoje życie. Hmm, chcieliśmy to ubarwić na, podczas koncertów, więc naturalne było, że żeby poszukać muzyków na żywo i znaleźliśmy mojego, mojego dobrego znajomego, który wyprawił się do Warszawy, ale też bardzo dobrze przyjął tą propozycję, by na gitarze dogrywać nam piękne harmonie i to jest też dodatkowy efekt podczas koncertów na żywo, zwłaszcza, bo, bo Ta interakcja między wokalistką a publicznością też jest ważna, ale dodatkowo muzyk na żywo zawsze robi, robi wrażenie. Generalnie ten rozdział, w którym funkcjonowaliśmy jako duet, to, to pod nazwą Femme Fatale, to była nazwa robocza, którą musieliśmy wymyśleć na potrzeby pierwszych koncertów i konkursów, w których tam mieliśmy, mieliśmy zamiar brać i braliśmy udział. Generalnie ona się długo utrzymała, ale w momencie, gdy weszliśmy do studia i tam efekty naszej pracy nas na tyle zaskoczyły, że zaczęliśmy jakby przedefiniowywać tą naszą muzykę, a w ogóle zaczęliśmy ją zaczęliśmy ją próbować nazywać jakoś i skojarzyła nam się właśnie z, z taką jakąś kosmiczną muzyką, stąd skojarzenia burza mózgów i doszliśmy do, do satelitów, do, do tego, do komunikacji międzyludzkiej, która, który to temat wynika z, pośrednio z tekstów Emilii. Także któraś tam z kolei burza mózgów i nazwa Satellite Addiction pod, przypadła nam na tyle do gustu, że nie, nie zastanawiałem się zbyt długo, przyjęliśmy ją i od tej pory jakby jest to nasza oficjalna nazwa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj Sebastian Złotowicz z wrocławskiego zespołu Satellite Addiction.
Dziękuję za rozmowę i zapraszam na koncerty. Będziemy informować na bieżąco.
Teraz przed nami pierwszy utwór z krążka Opętane Miasto.
To jest piosenka o Wrocławiu. Opętane miasto, czyli Wrocław, gdzie to się wszystko dla nas zaczęło.
Opętane miasto, opętane miasto przez głuchy skwar przypomina mi stare melodie, prowokując dyskretnie do poszukiwań martwych cieni. I cienie zawiodły tym razem w nieznośnym skwarze i duchocie. Nie racząc i nie chcąc pojawić się po raz ostatni. Pa, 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 ra, ra, ra.
Gdy ludzie zawodzą, miasto bezwzględnie odrzuca. Miłość, fascynacja nim minęła równie szybko, jak się zaczęła. Opętane miasto, miasto opętane przez głuchy skwar, skwar. Opuszczając je nie spadł nawet deszcz, nie zerwał się silny wiatr. Opętane miasto, miasto opętane przez głuchy skwar, skwar. Opuszczając je nie spadł nawet deszcz, nie zerwał się silny wiatr. Wspominając to, co było dla nas tak beztroskie, co było dla nas tak beztroskie, odciska piętno dawnego gościa, nie chcąc, byś dłużej pozostał, nie wspominam cię. Nie wspominam cię. Odciska piętno dawnego gościa, nie chcąc, byś dłużej pozostał, nie wspominam cię. Nie wspominam cię.